Jest jednym z największych autorytetów w dziedzinie finansów, chyba najsłynniejszym inwestorem. Od 20 ponad lat niezmiennie znajduje się w pierwszej dziesiątce najbogatszych ludzi świata. I to właśnie jego w ankiecie wskazaliście jako ten autorytet finansowy, którego chcecie posłuchać. Co niezmiernie mnie ucieszyło, ponieważ również cenię tego człowieka nie tylko za to, jaki majątek zgromadził, ale przede wszystkim za to, jak konsekwentnie trzyma się swoich zasad. Sam chciałby być zapamiętany przede wszystkim jako nauczyciel, a nie jako inwestor. Dzisiejszym bohaterem będzie wybrany przez Was WarrenBuffett. Cześć. Dziś trochę nietypowy odcinek, ponieważ odwiedzimy trzy różne książki, aby przedstawić sylwetkę i najważniejsze myśli wyroczni z Omaha, czyli Warrena Buffetta, którego wybraliście i wskazaliście w ankiecie. Pierwsza książka, do jakiej chcę sięgnąć, to Money, Mistrzowska Gra, Money Master the Game Tony'ego Robbinsa. Opasłe dzieło uczące ludzi tego świata, jak zarządzać swoim majątkiem. Więc oczywiście w książce tej nie mogło nie być rozdziału na temat wyroczni z Omaha. Oto, co na temat Warrena Buffetta pisze Tony Robbins. Posłuchajcie. Legenda, która powiedziała już wszystko. Prezes zarządu Berkshire Hathaway. Byłem za kulisami programu Today, czekając na wejście na wizję, gdy pojawił się on we własnej osobie. WarrenBuffett, jeden z największych inwestorów XX wieku i trzeci najbogatszy człowiek świata z majątkiem szacowanym na 67 miliardów dolarów. No, dzisiaj jest szóstym najbogatszym człowiekiem świata z majątkiem szacowanym na 128 miliardów dolarów. Zawsze byłem wielkim fanem Buffetta, pisze dalej Robbins. Podobnie jak miliony inwestorów na całym świecie, inspirowała mnie historia tego skromnego brokera z Nebraski, który z upadającej firmy tekstylnej z Nowej Anglii pod nazwą Berkshire Hathaway uczynił piątą co do wielkości publiczną spółkę świata, dysponującą aktywami o wartości blisko pół biliona dolarów, ulokowanymi w rozmaitych przedsięwzięciach, począwszy od firmy ubezpieczeniowej Geico po cukierniczą See's Candies. Sekretem, powszechnie znanym, sukcesu Buffetta jest tak zwane value investing. System, którego nauczył się i który doskonalił dzięki swojemu mentorowi Benowi Grahamowi. Jego istotą jest wyszukiwanie niedowartościowanych spółek i zakup ich akcji z oczekiwaniem, że ich kurs wzrośnie w długim terminie. To jedna z najprostszych form transakcji o asymetrycznej relacji ryzyko-zysk, wymagająca jednak ogromnego rozpoznania rynku, umiejętności i gotówki.
Co stanowi jeden z powodów, dla których Buffett wszedł w ubezpieczenia. Generują one znakomite przepływy pieniężne, a co za tym idzie, możliwości inwestycyjne. Buffett nie tylko odniósł fenomenalny sukces w biznesie, lecz również stał się jednym z najbardziej szczodrych filantropów w historii, zobowiązując się do oddania 99% swej ogromnej osobistej fortuny na cele dobroczynne za pośrednictwem fundacji Billa i Melindy Gatesów. Prawdopodobnie jest też najbardziej cytowanym i cytowalnym liderem biznesu wszechczasów, o czym mogliście się przekonać, czytając jego złote myśli, którymi gęsto została usiana ta książka. Ja sięgnę do złotych myśli Warrena Buffetta w dalszej części tego odcinka. Zostańcie z nami. Gdy w końcu znalazłem się z nim w jednym pokoju, nie mogłem się oprzeć pokusie, by opowiedzieć mu o projekcie mojej książki. Być może moglibyśmy umówić się na wywiad dotyczący tego, jak indywidualny inwestor może odnieść sukces w zmiennej gospodarce. Spojrzał na mnie z uśmiechem. Tony, powiedział, bardzo chciałbym ci pomóc, ale obawiam się, że powiedziałem już wszystko, co człowiek może powiedzieć na ten temat. Trudno było się z tym spierać. Od 1970 roku Warren Buffett publikuje swoje powszechnie oczekiwane listy do akcjonariuszy, pełne wyrażonych prostymi słowami rad inwestycyjnych i komentarzy. Poza tym istnieje już blisko 50 książek z jego nazwiskiem na okładce, z których kilka pióra samego Buffetta. Mimo to naciskałem dalej. Wiesz, teraz skoro ogłosiłeś, że prawie cały majątek przeznaczasz na dobroczynność, jaki portfel zaleciłbyś swojej rodzinie, by mogła chronić i pomnażać swoje inwestycje? Znowu się uśmiechnął i ujął mnie za ramię. To bardzo proste, powiedział. Właściwym kierunkiem jest indeksowanie. Inwestuj w wielkie amerykańskie firmy bez ponoszenia tych opłat pobieranych przez menedżerów funduszy inwestycyjnych, a potem trzymaj się tych firm, a w długim okresie na tym wygrasz. Byłem pod wrażeniem. Najbardziej znany w świecie inwestor dobierający akcje do portfela uznaje fundusze indeksowe za najlepszą i najmniej kosztowną formę inwestowania. Później, gdy nawet Steve Forbes i Ray Dalio starali się namówić go, by udzielił mi większego wywiadu, raz jeszcze podkreślił, że nie ma takiej potrzeby. Warren powiedział mi, że wszystkie ważne rzeczy, jakie miał do powiedzenia na temat inwestowania, zostały już opublikowane. Wszystko, co dziś poradziłby indywidualnemu inwestorowi, to zainwestowanie w fundusze indeksowe, by zyskać ekspozycję na szeroki rynek najlepszych spółek świata i trzymanie ich przez dłuższy czas. Aha, praktyka czyni mistrza. Zrozumiałem aluzję, Warren. W tegorocznym liście do akcjonariuszy Warren po raz kolejny powtórzył tę samą radę.
Jaka jest jego alokacja aktywów? Oto instrukcje, które zostawił swojej żonie oraz ich trustowi na wypadek swojej śmierci. 10% włóżcie w krótkoterminowe obligacje skarbowe, a 90% w wysoce efektywny kosztowo fundusz indeksowy oparty na S&P 500, sugeruje Vanguarda. Wierzę, że długoterminowe wyniki trustu będą dzięki tej strategii lepsze od wyników większości inwestorów, funduszy emerytalnych, instytucji czy osób prywatnych, które zatrudniają wysoko opłacanych menedżerów portfeli. Pamiętajcie, Buffett założył się o $1 milion z nowojorską firmą Protege Partners, że 5 najlepszych wybranych przez Protege menedżerów funduszy hedgingowych razem wziętych w okresie dziesięcioletnim nie będzie w stanie uzyskać wyników lepszych niż indeks S&P 500. Według stanu na luty 2014 roku S&P 500 zanotował wzrost o 43,8%, podczas gdy 5 funduszy hedgingowych tylko o 12,5%. Wyrocznia z Omaha przemówiła. Tyle o Warrenie Buffetcie Tony Robbins w książce Money, Mistrzowska gra, którą napisał, aby dać instrukcję ludziom, no głównie Amerykanom, w co inwestować, czego unikać, jakie błędy ludzie najczęściej tutaj popełniają. Natomiast pozostając przy Warrenie Buffetcie, chciałbym sięgnąć ponownie do bardzo ciekawej książki Plan Bezosa, która tak naprawdę nie mówi wcale o Amazon, o strategii biznesowej Jeffa Bezosa, tylko o komunikacji, o jego sposobie mówienia i komunikowania się ze światem, ze swoimi inwestorami. I tutaj również jest bardzo ciekawa historia o naszym dzisiejszym bohaterze. Inwestor, miliarder WarrenBuffett pisze coroczne listy do akcjonariuszy spółki Berkshire Hathaway już od 60 lat, czyli trzykrotnie dłużej niż robił to Bezos. W wieku 90 lat Buffett wciąż pisze te listy. Dzięki zdobytemu doświadczeniu może korzystać z perspektywy dostępnej dla nielicznych. To jest bardzo ciekawa cecha Warrena Buffetta. Sekretem pisania w sposób przejrzysty i prosty jest wyobrażenie sobie swoich czytelników. Sam zawsze mam przed oczami moje siostry, Doris i Bertie, opowiada Buffett. Berkshire to prawie w 100% ich inwestycja. Są mądre, ale nie zajmują się czynnie biznesem, więc nie czytają na ten temat codziennie. Udaję więc, że od roku nie miały wglądu w działalność firmy, a ja zdaję im sprawozdanie z tego, jak spisuje się ich inwestycja. Buffett rozpoczyna wstępny szkic każdego listu od powitania. Drogie Doris i Bertie.
Dopiero przed publikacją zastępuje imiona sióstr oficjalną frazą do udziałowców spółki Berkshire Hathaway. Listy Buffetta są przystępne, czytelne i ciekawe. Wyobrażając sobie swoje czytelniczki, miliarder wchodzi niejako w ich skórę i zaczyna posługiwać się językiem, który łatwo zrozumieć. Gdy zasiadał do pisania wstępnej wersji listu z 2018 roku, wyobraził sobie, że jego siostry rozważają sprzedaż swoich udziałów. Jego zadaniem było przekonać je, że to błąd. Przeczytaj list Buffetta z 2018 roku, by przekonać się, w jaki sposób ułatwił Doris i Bertie zrozumienie skomplikowanych kwestii finansowych. Ów list okrył się sławą, głównie za sprawą metafory radzącej, by skupić się na lesie, a nie patrzeć na pojedyncze drzewa. W tekście Buffett stwierdził, że analizowanie szczegółów finansowych każdej firmy z rozległego portfolio spółki byłoby zadaniem o przytłaczającym poziomie komplikacji. Na szczęście dla inwestorów, by sprawdzić, czy Berkshire Hathaway warto zatrzymać, nie trzeba było wyceniać każdej firmy z osobna. Buffett porównał następnie poszczególne przedsiębiorstwa do drzew, których rozmiary wahają się od niepozornych sadzonek po majestatyczne sekwoje. Kilka z naszych drzew toczy choroba i prawdopodobnie za 10 lat już ich wśród nas nie będzie, przyznał Buffett. Wiele innych ma jednak wszelkie szanse zyskać na rozmiarach i urodzie. Pozostałą część listu Buffett poświęcił na przeprowadzenie inwestorów przez 5 kategorii określonych mianem zagajników, z których składa się portfolio Berkshire. Działalność niezwiązaną z ubezpieczeniami, najcenniejszy gaj w lesie Berkshire, zbywalne akcje, pakiety kontrolne udziałów w różnych firmach, transakcje gotówkowe i ubezpieczenia. Buffett zdecydował się na użycie drzewnej przenośni, by stworzyć mentalny model upraszczający skomplikowane informacje finansowe. Stwierdził, że ludziom łatwiej jest wyobrazić sobie leśny zagajnik niż zrozumieć złożone relacje łączące 90 firm zatrudniających prawie 400 tysięcy osób. Słownik języka polskiego definiuje mędrca jako człowieka o wielkiej wiedzy i doświadczeniu. Takich ludzi znaleźć można w różnych częściach świata, także w mieście Omaha w stanie Nebraska, gdzie zadomowił się najbystrzejszy mędrzec i finansista świata. Miliarder WarrenBuffett, jak już się przekonaliśmy, słusznie uważany jest za króla metafor. Jest jednak także księciem treściwych cytatów. Większość chętnie cytowanych wypowiedzi Buffetta zawiera mądrość, którą wypełnić można całe książki. A to dowodzi, że lubimy czytać i powtarzać krótkie, fundamentalne prawdy. Tego typu powiedzonka w dwóch zdaniach są w stanie oświecić, wyedukować i zainspirować czytelnika.
Oto przykładowe cytaty mędrca z Omaha. Bójcie się, gdy inni są chciwi i bądźcie chciwi, gdy inni się boją. Na korzyść tego cytatu z listu Buffetta do udziałowców z 1996 roku przemawiają dwie kwestie. Krótkie słowa chciwi, nie pazerni czy zachłanni, i omawiana przez nas wcześniej figura retoryczna oparta na odwróceniu szyku. Zdanie jest krótkie, chwytliwe i przyjemne dla ucha. Jednym słowem działa. Bójcie się, gdy inni są chciwi i bądźcie chciwi, gdy inni się boją. Kolejny aforyzm. Nieważne jak sprzedajesz, ważne jak o tym opowiadasz. W liście z 2016 roku Buffett w typowy dla siebie sposób korzysta z języka potocznego. Pisze tak, jak ludzie mówią. Nieważne jak sprzedajesz, ważne jak o tym opowiadasz. Kolejny aforyzm. Warto się zadawać z ludźmi lepszymi od siebie. W dalszej części tego cytatu Buffett wyjaśnia, o co mu chodzi. Parafrazując to zdanie, wybieraj wspólników, którzy zachowują się lepiej od ciebie, a z czasem zaczniesz się przesuwać w tę samą stronę. Krótsze zdanie zapada w pamięć. Warto się zadawać z ludźmi lepszymi od siebie. Kolejne. Nie chcę skakać nad płotkami, które mają 2 metry. Szukam takich, które mają metr, żebym mógł nad nimi przejść. Długie zdanie, lecz złożone z możliwie najkrótszych słów. Nie kupuj rzeczy zbędnych, bo będziesz musiał sprzedać te niezbędne. Kolejna zgrabna wypowiedź. Dopiero gdy jest odpływ, widać, kto pływał nago. Bezbłędny dobór słów. Wszystko na swoim miejscu. Kolejne. Przez 240 lat nie opłacało się grać przeciw Ameryce i teraz się to nie zmieni. Właściwe słowa to klucz do sukcesu. Buffett woli powiedzieć grać niż robić zakłady i przeciw zamiast przeciwko. Ameryka najlepsze dni ma przed sobą. To zdanie jest znacznie krótsze niż jego pierwotna wersja. Wyobraź sobie, że zamiast niego Buffett napisałby: Ameryka jest dobrze przygotowana do wykorzystania przyszłych możliwości wzrostu. Jeśli chcesz brzmieć śmiało, wyrażaj się zwięźle. W świecie biznesu krótkie, wpadające w ucho zdania są odpowiednikami chwytliwych refrenów w piosenkach. Te drugie sprawiają, że piosenka nie chce wyjść z głowy, a naukowe określenie tego zjawiska to mimowolne obrazowanie muzyczne. Mówiąc prosto, chwytliwa melodia. Sięgnijmy jeszcze do książki Mądre inwestowanie według Warrena Buffetta. Jest to po prostu zbiór takich właśnie aforyzmów, powiedzonek i cytatów z tego, co powiedział i napisał Warren Buffett, a autor książki Robert Bloch pisze o nim: zasady inwestycyjne Buffetta są proste, stare i jest ich zaledwie kilka. Sukces Warrena wynika w znacznej mierze z jego osobowości, charakteru oraz gotowości do nauki i nauczania innych. I co powiedział lub napisał Warren Buffett? W świecie biznesu lusterko wsteczne zawsze jest wyraźniejsze niż przednia szyba. Amerykański biznes będzie sobie świetnie radził w przyszłości, a akcje będą się rozwijały równie pewnie, ponieważ ich los jest związany z wynikami biznesowymi. Oczywiście pojawią się okresowe spadki, ale inwestorzy i menedżerowie uczestniczą w grze, która w znacznym stopniu obraca się na ich korzyść. Indeks Dow Jonesa wzrósł z 66 do 11 497 w trakcie XX wieku. To zdumiewający wzrost o 17 320%, który zmaterializował się pomimo czterech kosztownych wojen, wielkiego kryzysu i wielu recesji. A nie zapominajmy, że przez całe stulecie akcjonariusze otrzymywali znaczne dywidendy. Jeśli znajdujesz się w łodzi, która notorycznie przecieka, prawdopodobnie bardziej produktywna okaże się energia poświęcona na wymianę łodzi niż energia skierowana na łatanie dziur. Dawno temu Ben Graham nauczył mnie, że ceną jest to, co płacisz. Wartością jest to, co otrzymujesz. Czy mowa o skarpetach, czy o akcjach, lubię kupować wysokiej jakości towary, gdy są przecenione. Bardzo lubię, powiem wam szczerze, właśnie to podejście. Myślę, że w dzisiejszym świecie jest taki ogrom ofert różnych rzeczy używanych, które są nadal w świetnym stanie, a oferowane są za ułamek pierwotnej ceny, że aż grzechem jest nie korzystać z tych możliwości. A przy okazji dużo radochy daje mi, nie wiem jak wam, dawanie drugiego życia takim wartościowym przedmiotom. Kolejny cytat z Warrena. Reakcją moją i mojej rodziny na nasze niezwykłe szczęście nie jest poczucie winy, a raczej wdzięczność. Gdybyśmy wykorzystywali więcej niż 1% moich czeków na nas samych, ani nasze szczęście, ani dobre samopoczucie nie uległyby poprawie. Natomiast pozostałe 99% może mieć ogromny wpływ na zdrowie i dobrostan innych. Ta rzeczywistość wyznacza oczywisty kurs dla mnie i mojej rodziny. Zatrzymać to wszystko, czego moglibyśmy potrzebować, a resztę rozdać społeczeństwu na jego potrzeby. Moje zobowiązanie utrzymuje nas na tym kursie.
Sukces w inwestowaniu nie jest skorelowany z IQ. Mając jednak przeciętną inteligencję, potrzebujesz usposobienia zdolnego do kontrolowania tych popędów, które innym ludziom przysparzają kłopotów podczas inwestowania. Jutro jest zawsze niepewne. Niech ta prawda cię nie wystraszy. Przez całe moje życie politycy i eksperci nieustannie narzekali na przerażające problemy, przed którymi stoi Ameryka. Jednak obecnie nasi obywatele żyją aż 6 razy lepiej niż wtedy, gdy się urodziłem. Prorocy zagłady przeoczyli najważniejszy czynnik, który jest pewny. Potencjał ludzki jest daleki od wyczerpania, a amerykański system uwalniania tego potencjału, system, który zdziałał cuda przez ponad 2 stulecia, pomimo częstych przerw spowodowanych recesją czy wręcz wojną, pozostał żywy i skuteczny. Nie mam problemu z poczuciem winy z powodu pieniędzy. Widzę to w taki sposób. Moje pieniądze stanowią ogromną liczbę kwitów wystawionych na społeczeństwo. To tak, jakbym miał małe kawałki papieru, które mogę zamienić w konsumpcję. Gdybym chciał, mógłbym zatrudnić 10 tysięcy osób, które przez całe życie nie robiłyby nic innego, tylko codziennie malowałyby mój portret. A PKB szłoby w górę. Tyle, że użyteczność tego produktu byłaby znikoma, a ja powstrzymywałbym tych 10 tysięcy ludzi od prowadzenia badań nad AIDS, nauczania czy pielęgniarstwa. Zatem tego nie robię. Nie korzystam ze zbyt wielu takich kwitów. Nie ma niczego materialnego, czego bardzo pragnę. I w zasadzie zamierzam wszystkie te kwity przekazać na cele charytatywne, kiedy moja żona i ja umrzemy.